Witajcie. Dzisiaj rozpoczynam próbę, przynajmniej próbę przeszczepienia zawiasu z tej Sieruni do tej Sieruni. Co by się nie porysowało, nie? Bo to nowe. Nowe, takie żółte. A, i zapomniałem, że mi lewarek nie działa. Bo ostatnio podnosiłem ten strop. O, tam w narożniku. O, tam o. Bo likwidowałem schody na górę i tam taka belka jest, co ją lekko widać tak na samym środeczku ekranu teraz. Ona była podparta takim pionowym stemplem, a stempel był z podkładu kolejowego. Więc był podkład kolejowy służący za stempel. Ja to wywaliłem w końcu po 9 latach mieszkania tu. I użyłem do tego, żeby to podeprzeć, kurde, tego lewara. I proszę, o, dopiero tu w tym miejscu łapię. Bo się wziął, kurde, i zniszczył. Wszystkie chyba uszczelnienia się wzięli i wylali. Także można by powiedzieć, że nie mam lewarka. Fantastycznie. No ale dobra. Albo nie, nie będę się męczył, pójdę po... Ło! Dobrze, że to się nagrało. Kurwa, olej! Się trochę oleju wylało. No super, super. Tyle przeciągnąć, żeby na finiszu, kurde, orła wypierdzielić, nie? Tak, jeszcze się nie dorobiłem posadzki, ale myślę, że niedługo się to zmieni. Dobra, ja się tu muszę, tu, tak, ja się muszę tu, o, i tamto, o. Jak tu, o, ten, to, tego. Tak, najpierw odkręcę zwrotnicę, potem odkręcę mocowania na podłużnicy. Wow, audycja zawiera lokowanie zero stylu. Później odkręcę mocowanie na podłużnicy z tym pięknym unibalem. No a potem odkręcę już same wahacze tutaj, na belce. No i tak oto tym jednym sposobem. Jedną stronę mam już rozkręconą. Jak widać, to jest zwrotnica E36, wahacz E36. Te tutaj mocowanie do budy to jest... O, to tulejka jest potrzebna. To jest customowa robota. Pięknie na unibolach z regulations. Elegancko, wszystko dobrze.
Co tu jest? Druga strona wygląda tak samo. O, patrz, pan się pobrudziło. Belka jest całkowicie wymyślona od podstaw. Wewnętrzna część, przepraszam, zewnętrzna część, na której spoczywa silnik, jest pierwotnie pochodzi z Forda. Nawet są takie fasolki jak we Fordzie. Pochodzi z Forda. Razem z mocowaniami do podłużnicy. Środek został przeszczepiony z BMW E36. No patrz, tu się też pobrudziło, ja nie wiem, kurde. Drążki są z tego co pamiętam z Forda S-Maxa albo tak, z S-Maxa. Taka to sytuacja. No i kambery zostały też wymyślone na nowo, żeby ładnie wyglądało i żeby ładnie się działo. Dobra, nie ma co dalej pitolić. O, już <laughs> zobaczyłem, że się zsunęła już cała zwrotnica już, o, widać, że już nie jest w oczku, w osi. Więc zjechała, wystarczy puknąć w koło. Wow! Dobrze, że tutaj, o, faktycznie ciężka. Nie spodziewałem się, że aż tak ciężka. Mi tak trochę zjechała, ale dobrze, że była tu jeszcze czwarta śruba jako asystentura. Mhm. Dobra. I myślę, że na tym mogę zakończyć ten fragment. Teraz dam na szóstkę. I odcięte.
Teraz taka ciekawostka, że nowy zawias będzie bez stabilizatora. Dlatego teraz stabilizator wywalam. Całkowicie. Teraz idziemy na drugą stronę. Pomału, pomału. O, tutaj fajnie. Śrubki są zakonserwowane. Sprzedam stabilizator z mocowaniami do E36. O takiego. O ty. No, poducha tutaj odkręcona całkowicie, tylko lekko była. Nie rekomendujemy tego producenta. Gdybyś nam zasponsorował nowe narzędzia, to byśmy polecali, a tak? Urwało się i nie działa. I chyba już bateria się już kończy. No, ostatnia kreska została. Okay. Teraz trzeba się odsunąć na bezpieczną w miarę odległość. Nieważne. <laughs> Tak miało być, ok? No i myk, spadło. Teraz tylko zdjąć.
Sprzedam zawias customowy do E36. Safety first, nie? Także już mam tutaj wszystko. Ach. <laughs> Może być. <laughs> Chodźcie tu zobaczyć. Yeah. Arcymistrzostwo spawania. Artystycznego oczywiście. No tu widzę, w obu miejscach są gwinty. No więc sobie sprawdzę tak od razu teraz na sucho. Wow! Jaki fajny stary Ford. Wkładasz i po prostu przykręcasz. Haha, drugi to samo. Także jesteśmy w domu. Teraz tylko jedno to odciąć. Odciąć i ładnie oszlifować. Jako tako znaczy się. I można kręcić. Można kręcić fata. No nie sądziłem, że tak krótki taki odcineczek się tylko był przyspawany. Dobra, odpadło fajnie.
To jest strona kierowcy. Ja chyba to sobie zostawię jako takie memento. O. Takie prześwity fajne, niedospawane, niedolane. Eleganckie. Dobra, tam jest odcięte. Znowu jest fabryka. Tu już prawie. Teraz tylko muszę tutaj, wiadomo, tu oszlifować miejsce styku. To... A niech se tu będzie, mi to nie przeszkadza. Siema. Witajcie w poprzedniej imprezie. Skręcam nowe rzeczy. Powiem wam, że bardzo, ale to bardzo przyjemnie skręca się nowe rzeczy. I chyba nawet nieważne, co to jest. Ważne, że to jest nowe. Bo są nowe śrubki. Wszystkie nakrętki nowe. Tak jak tutaj we wnęce jest długi sworzeń wahacza. Tu wszystkie śrubki są nowe. Nawet tutaj w tym w zwrotnicy ładne nowe imbusowe nakrętki, znaczy też, przepraszam, śruby. Tu jeszcze tylko lekko poprawić. O! Uff, jest. Siedzi, dobra. No i proszę. No, tutaj się nic nie zadziało, więc jest elegancko. No. Podkładka i nakrętka. No była tu przed chwilą, no. O, jest. O, dobra. Może zrobię jeszcze jeden taki. O, dobra, bo już całym samochodem ruszam. Mały skrót wydarzeń. Została zamontowana właśnie przed sekundką maglownica razem z harmonijkami. I już została połączona z kolumną. Proszę bardzo, ładnie, wszystko pasuje. Tutaj sobie wypośrodkowałem, żeby mniej więcej tyle samo wystawało drążka z maglownicy po tej stronie i po tej stronie tyle samo. Kierownicę dałem na środek. Przepraszam, potrzeba dojść do kabiny pilotów. Wyciągnąłem kluczyk. Blokada się ustawiła. Pięknie, elegancko, kluczyk jest wyjęty. I w tym momencie mam mniej więcej na środku wszystko na zero. Więc będę miał jak układać sobie tutaj zbieżności i inne tego typu rzeczy. Tak, i to wygląda całkiem niegłupio, zatem bierzemy się dalej do pracy. Teraz podłączę sobie tą zwrotnicę, potem sobie tu zamontuję zwrotnicę, no i będzie już coraz bliżej niż dalej. Ha, siema, udało się zmontować.
Wszystko pięknie, ładnie siedzi. Dobra. Tym nie macham, bo to wiadomo, że to tylko jest tarcza. Mniej więcej oczywiście jest ta, oczywiście jest na oko ustawiona zbieżność. Myślę, że będzie ok. Teraz właśnie zipkuję harmonijkę, żeby syfy się tam nie dostawały, bo to wiadomo, wszystko ładne, czyste, nowe, prawda? To jest naprawdę bardzo ładny widok, to co tutaj teraz widzę. Zostało mi jeszcze tylko podłączyć, a nie, ten muszę odpiąć powrót, bo znalazłem lepszą chłodniczkę, która była na tej maglownicy, którą jako tako wyczyściłem. No wygląda mniej więcej jak silnik, także mocno nie odstaje od tego ładnego, żółtego, nowego. Natomiast no to już wiadomo, więcej nie zrobię na tą chwilę. No bo po co? Dobra, to trzeba jeszcze wyregulować mniej więcej. No i jakieś koła ogarnąć. Chyba koła znalazłem. 17 z oponami, tylko tam są opony za wysokie. Nie, tak, za wysokie, będę musiał jutro zmienić opony na 205/45, żeby były w miarę niskie. Tylko niestety zimówki, a zimówki kurde jednak słabo kleją przodem. Lepiej byłoby znaleźć gdzieś letnie. Ale jak się nie da znaleźć, no to trudno, nic nie zrobię. Będę musiał pojeździć na zimówkach, a na następny wyjazd sobie ogarnąć jakieś letnie opony. Czemu mi zostało tylko tyle śrub? Tak, poproszę o kręcenie. Tak. Już jest max? Ty wiesz co? Kurde, że to chyba może zadziałać. Ole, to jest teraz bestialski skręt. Jeszcze na tych dużych kołach. O nie, tu się lekko ociera o podłużnicę, ale to za sprawą za wysokiej opony. Poproszę teraz o wykręcenie w drugą stronę. No dawaj.
Już do końca.
Nie, nie, nie. Po prostu się oparło o błotnik, o tutaj. Dawaj, dawaj, śmiało. O, czekaj, może nie aż tak śmiało, opuść trochę. <laughs> Okej, czyli tu będę musiał bardziej zategować. Bo to jest ćwiartka, która więcej razy zarazy przyjęła strzał na ryj. Dobra, już zategowałem, dawaj teraz w lewo. No. <laughs> Ale tu jest taka sama sytuacja. Też ociera się o podłużnicę. Ale to jest naprawdę hardkorowy skręt. Ja pierdzielę.
Orzeszku. Orzeszku. W tą stronę jest mega ładny. O nie, tutaj też się ociera. A nie, bo ty trzymasz cały czas hamulec? Już nie trzymasz? Aha, to znaczy, że ten zacisk. No, trzyma. Ten zacisk jest, kurde, schuliganiony. Trzeba może go będzie odpowietrzyć. Dobra, to tutaj jest wpyteczkę. Ale powiem ci, że to jest... O, żeż, kurde. Pierwszy raz widzę skręt fata w Sierrze. Na razie na sucho działający w powietrzu, ale działający. Jutro i tak muszę te koła zdjąć, bo zawieźć muszę do Grzesia, żeby mi założył inne oponki, bo te są za wysokie. A już mam przyszykowane węższe. No ale to... Tylko jutro jeszcze zostaje tylko zalać płynem do wspomagania i odpowietrzyć. Aha, i jeszcze dokręcić śrubę tutaj. Poproszę o skręcenie w drugą stronę. Ja pierdzielę, ale to wygląda. Bęk! Jeszcze tylko to muszę dokręcić, bo ta śrubka jest luźna, pamiętam. Ale to jest po prostu... To jest zło, to jest czyste zło. Ja pierdzielę. Krysiek dobrze mówił, że to jest game changer. Zero skillu. Stylu zero. Aha, jeszcze muszę tylko podokręcać poduchy silnika. Dobra, kończymy na dzisiaj takim ujęciem przepysznym nagrywanie.